Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jak widzicie będzie prezentacja tego oto samochodu. Jest to auto z oferty Szafran Inwestycje, które jest na sprzedaż i jest nim oczywiście BMW 320i E30 z 1985 roku. Tak jak już wspominałem, jest to BMW z 1985 roku, a więc jest to wersja jeszcze przedliftowa. Oczywiście jest on jeszcze na wąskiej lampie z tyłu, co tutaj możecie zauważyć. I słuchajcie, pomimo tego, że samochód jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, jest z przebiegiem nieco ponad 140 tysięcy kilometrów, więc bardzo nieduży jak na tego typu samochód. To oczywiście nie jest on idealny i ma jakieś tam swoje mankamenty, które standardowo na początku tego filmu Wam pokażę. Być może ktoś, kto jest zainteresowany tym samochodem, będzie mógł od razu zweryfikować, czy ta oferta jest dla niego. Słuchajcie, pierwszym takim mankamentem, który tutaj możemy zaobserwować, to jest ten prawy przedni błotnik w tym samochodzie. Zobaczcie, mamy tutaj takie obicie lakieru połączone z kilkoma rysami. Tutaj ten rant też jest przerysowany i jeszcze ma takie drobne tutaj obicia w tej części tego rantu. I w ogóle jak się przyglądniemy, to da się odczuć, że ten prawy przedni błotnik był lakierowany. Mam tutaj na myśli, że jego baza prawdopodobnie była lakierowana. Odcień został dobrany bardzo ładnie. Nie widać tutaj jakiegoś mocnego przejścia między jednym a drugim elementem. Natomiast słuchajcie, ten błotnik na pewno był lakierowany, więc o tym chcę Wam wspomnieć. Od razu tutaj powiem, że jeśli chodzi o powłokę lakierniczą na tym samochodzie, zmierzyłem całe auto i na niektórych elementach wychodzi około 260-280 mikronów, więc wychodzi na to, że po prostu klar był poprawiany, ten lakier bezbarwny na niektórych elementach, a większość lakieru jest tutaj w oryginalnym stanie. Dobra, przechodzimy sobie dalej do tych mankamentów, które gdzieś możemy znaleźć na samochodzie. I powiem Wam, że jeśli chodzi o tą prawą stronę, no to właśnie ten błotnik. Tutaj mamy jakieś takie drobne obicie na drzwiach.
Lecimy dalej i tutaj chyba już ta strona nie ma żadnych innych mankamentów. Jest ładna, prościuteńka. Nie ma żadnych wgnieceń, które jakoś rzucałyby się w oczy. Pokażę Wam jeszcze wlew paliwa. Lecimy dalej, przechodzimy do tyłu samochodu. Tutaj klapa wygląda bardzo ładnie. Nie ma żadnych wgnieceń, zobaczcie. W bardzo ładnym stanie są zderzaki i chromowane elementy. Tutaj od spodu auto jest zdrowiuteńkie, jeśli chodzi właśnie o korozję, ale do tego jeszcze przejdziemy. I przechodzimy teraz do lewej strony. Ona tutaj wygląda naprawdę świetnie. Nie ma się do czego przyczepić. Zobaczcie jeszcze dach. Jest tutaj drobna, mała wgniota, którą fajnie zaraz Wam pokażę. Tutaj dokładnie w tym miejscu. Zobaczcie, lekkie załamanie światła, więc to jest wgniotka, którą można, myślę, spokojnie wyciągnąć. I tutaj już nie widzę żadnych większych rys czy wgnieceń. Przechodzimy sobie do maski, bo tutaj są dwie rzeczy, które chciałem Wam pokazać. Zobaczcie, takie załamanie koło znaczka w tym miejscu, wgniecenie. Oraz tutaj jest jeszcze takie obicie, kawałek bezbarwnego lakieru został obity i w tym miejscu również baza. Więc tak to wygląda. Przechodzimy sobie do przodu, bo tutaj jest jedna rzecz, o której też chciałbym Wam wspomnieć. Zobaczcie sobie ten grill. Ta przednia atrapa w tym miejscu jest pęknięta. Tego oczywiście nie widać. Jest to taki drobny szczegół, natomiast wiecie, że zawsze pokazuję, co jest, żeby nikt nie był rozczarowany po przyjeździe na miejsce. Słuchajcie, to co możecie zauważyć i o czym Wam już wspominałem, to brak korozji na tym samochodzie. Jeśli przyglądniemy się właśnie tutaj na wszelkie nadkola, na wszelkie wnęki tutaj z nimi związane, to nie ma żadnej rdzy. Również tutaj pod spodem, zobaczcie, fajnie to widać. Zobaczcie, tutaj cały samochód jest zdrowy. Również jeśli zaglądniemy właśnie w miejsca pod progami, czy też na podłogę od spodu, tam wszystko jest zdrowe. Możecie wejść na www.szafraninwestycje.pl, tam jest pełna oferta ze zdjęciami i tam właśnie możecie zobaczyć na przykład zdjęcia od spodu tego samochodu. Tutaj zobaczcie sobie na felgi, są one jeszcze w oryginalnym lakierze, oczywiście z kapslami BMW. I mamy tutaj opony Continental, więc bardzo fajna marka. Opony, zobaczcie, niezniszczone, pomimo tego, że są z 15 roku, to nie mają żadnych tutaj mikropęknięć. Bierz jest go bardzo dużo, więc musiały być niewiele użytkowane. I tak mówię, pomimo tego, że są z 15 roku, to myślę, że spokojnie jeszcze 2-3 sezony powinny wytrzymać. Zaglądniemy jeszcze do bagażnika. Tutaj coś dla fanów marki. Fajny, charakterystyczny dla BMW akcent. Zestaw kluczy.
Bardzo mi się ten akcent osobiście podoba. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Koło zapasowe. Tutaj również ta wnęka i wszystkie jej elementy są bez korozji. Tutaj jeszcze jako ciekawostkę pokażę Wam, że na tylnym pasie w BMW mamy zanitowany numer VIN samochodu. Taka ciekawostka. Dobra, skoro już auto z zewnątrz mamy załatwione, to przejdziemy sobie do wnętrza. Zobaczcie, tutaj mamy taki na pierwszy rzut oka brąz, ale jak się przyglądniecie, to jest to taka ciemna oliwka, ciemna zieleń. Oczywiście jest to welur. I tutaj kanapy są bez śladów zużycia praktycznie. Wszystko fajnie wygląda. Zobaczcie również na boczki drzwi. Nie mają żadnych uszkodzeń. Pokażę Wam jeszcze doły drzwi. Jest ok. I przejdziemy sobie do środka, do wnętrza tego samochodu. I zobaczcie na fotel kierowcy. Żadnych uszkodzeń. Fotel pasażera również bez uszkodzeń. Boczki drzwi z obu stron wyglądają fajnie. Deska rozdzielcza oczywiście charakterystyczna dla BMW E30 zwrócona w kierunku osoby kierującej. Jest automatyczna skrzynia biegów, o czym wcześniej Wam nie wspomniałem. Tutaj pokażę Wam jeszcze doły drzwi. Wygląda super i zwróćcie uwagę na to, że mamy elektryczne lusterka oraz elektryczne szyby. Oczywiście wszystkie sprawne. Zobaczcie na zawiasy. Wszystko tutaj wygląda na oryginalny stan. Także jeśli chodzi o wnętrze tego samochodu, to naprawdę jest petarda. Z tym połączeniem kolorystycznym wygląda to mega, mega, mega klasycznie. Dostojnie, przyjemnie dla oka. I jeszcze rzut oka pod maskę. Mamy tutaj oczywiście sześciocylindrowy silnik, dwulitrówka z automatyczną skrzynią biegów. Zobaczmy tutaj na kielichy. Nie ma tutaj żadnych niepokojących śladów po jakichś kolizjach i tak dalej. Jest jeszcze oryginalne wygłuszenie. Tutaj nawet zobaczcie, komora silnika wygląda całkiem estetycznie, więc to też w mojej ocenie jest duży plus. Przejdziemy sobie teraz jeszcze auto, tak jak zawsze, dookoła.
A później, czego zwyczaj, zaproszę Was na przejażdżkę. Ubieram kamerę na głowę, przejedziemy się razem tym samochodem i poopowiadam Wam, co tutaj z naszej strony, jeśli chodzi o aspekt techniczny w tym samochodzie, zostało zrobione. I teraz zabiorę Was na przejażdżkę. Więc odpalamy auto. Słuchajcie, jak widzieliście z zewnątrz auto wygląda naprawdę pięknie, pomimo tego, że ma już swoje lata, to jest on jak najbardziej takim klasycznym youngtimerem i wygląda tak, jak w mojej ocenie ten youngtimer powinien wyglądać, czyli jest w dużej części oryginalny, nie ma korozji, nie musicie nic przy nim robić, jeśli chodzi o zewnętrzną jego część. I teraz skupimy się na jego technicznej stronie. Tutaj mamy oczywiście ograniczenie prędkości, damy mu się zagrzać, ale dalej mamy kawałek prostej drogi i wtedy troszeczkę go przeciągniemy. Jak Wam już mówiłem, jest tutaj skrzynia biegów automatyczna, pracuje ona bez zarzutów, fajnie zmienia te biegi na czas, nie przeciąga ich, więc tutaj jeśli chodzi o BMW, a porównamy sobie do starych Mercedesów, to na pewno ta skrzynia jest tutaj zestrojona troszeczkę bardziej tak agresywnie i w mojej ocenie lepiej się jeździ właśnie taką BMW-czką niż powiedzmy chociażby nawet 190 w Mercedesie z tamtych lat. Natomiast słuchajcie, jeśli chodzi o techniczną stronę tego samochodu, to został przez nas wykonany przegląd. Mówię tutaj przez nas, ale oczywiście oddaliśmy to do mechanika zajmującego się samochodami BMW. Zostały wymienione oleje, filtry i tak dalej, i tak dalej. Przeglądnięte zawieszenie, sprawdzone hamulce, czy tutaj nie ma nic, co wymagałoby zrobienia. No i na ten moment samochód jest w pełni sprawny, jest jeżdżący. Są właściwie dwa takie mankamenty, o których chciałbym Wam wspomnieć, żeby też nie było zaskoczenia. Słuchajcie, ten wskaźnik paliwa, jak widzicie teraz, fajnie nam tutaj pokazuje połowę baku, natomiast on co jakiś czas skacze i spada, jak ruszymy tutaj samochodem. Nie wiem, czy akurat będzie to teraz widoczne, natomiast czasem jest po prostu niemiarodajny, rusza się szybko i skacze.
I takim drugim mankamentem jest niewysuwająca się automatyczna antena z tyłu. Prawdopodobnie jest uszkodzona płytka główna. Nie mogłem namierzyć oryginalnej anteny, nie chciałem też zakładać jakiegoś zamiennika. Jeśli mi się uda, to tą antenę kupię i jeszcze ją wymienimy, a jeśli nie, no to musicie zaakceptować i samemu sobie ten mankament, że tak powiem, usunąć. Tutaj, jak widzicie, mamy kawałek prostej drogi, więc gaz do dechy. Także jak widzicie, auto z 85 roku, ale jeszcze daje radę. No więc co, moi drodzy, auto, tak jak mówię, sprawne, pięknie wyglądające, nie musicie nic dokładać, macie ubezpieczenie na cały rok, przegląd na cały rok, samochód świeżo sprowadzony z Węgier, zarejestrowany już oczywiście przez nas, na nas. Do tego zakupu macie fakturę VAT Barża, więc jesteście zwolnieni z podatku po zakupie tego samochodu. Jeśli chcecie go zamówić z dostawą do domu, to zapraszam na www.szafraninwestycje.pl, tam jest pełna oferta ze zdjęciami, z opisem i wszystko macie jak na tacy, także zapraszam, odwiedźcie tą stronę, zostawcie kciuk w górę, subskrypcję, jakiś komentarz i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam Was, cześć!